W dzisiejszym odcinku opowiemy o prorosyjskiej opozycji na Ukrainie. Jakim poparciem cieszyły się takie ugrupowania przed wojną? Skąd wynikała ich popularność i jak ona wygląda dzisiaj? O tym opowiemy z ekspertami OSW Wojciechem Konończukiem i Tadeuszem Iwańskim. Najpopularniejszą prorosyjską partią była opozycyjna Platforma za Życie.
Opozycyjna Platforma za Życie to są pozostałości po Partii Regionów. Po tym, kiedy w 2014 roku były prezydent Wiktor Janukowycz uciekł z Ukrainy i od tego czasu, jak wiemy, nie wrócił. Partia Regionów jako taka przestała istnieć, natomiast środowiska, które ją tworzyły, bo to też nie był monolit, one sobie zdawały sprawę, że jest duża część elektoratu, w szczególności na wschodzie i na południu kraju, który jest do zagospodarowania. I powstała wtedy jeszcze opozycyjny blok, który potem zamienił się w opozycyjną Platformę za Życie w kolejnych wyborach, który tworzyły takie dwa główne środowiska. Z jednej strony byli to ludzie skupieni wokół Wiktora Medwedczuka, który do tej najnowszej wojny był postrzegany jako główny człowiek Moskwy na Ukrainie. Zamożny, mający dobre relacje z Putinem, także osobiste, więc nie mogący narzekać na problemy finansowe, a zarazem stopniowo budujący imperium medialne. A z drugiej strony byli to ludzie Rinata Achmetowa, czyli najbogatszego, najbardziej wpływowego oligarchy ukraińskiego, więc trochę eklektyczna koalicja, taka nieprzystająca do siebie różne grupy, ale zarazem mająca pewne wspólne interesy. I oczywiście to skrzydło medwedczukowskie znacznie bardziej prorosyjskie, to achmetowowskie bardziej na zasadzie, że jak się ma takie interesy gospodarcze, to należy również mieć reprezentację polityczną.
To, co charakteryzowało opozycyjną Platformę za Życie, to chociażby sprzeciw wobec integracji z Unią Europejską.
Uważali, że takim naturalną organizacją, z którą gospodarka ukraińska, Ukraina powinny się integrować, jest Unia Celna, czyli ta struktura tworzona przez Rosję, Białoruś, Kazachstan między innymi. Natomiast nie znajdowali poparcia dla tych swoich idei w społeczeństwie ukraińskim, które w ogromnej swojej masie jednak było, a tym bardziej jest według tych najnowszych badań prounijne. Tak? To znaczy, o ile kilka lat temu po aneksji Krymu ponad połowa Ukraińców wybierała integrację z Unią Europejską, no to dzisiaj to jest około 90%, więc te projekty rosyjskie dzisiaj kompletnie nie mają żadnej racji bytu. To była też partia, która mówiła, aneksja Krymu była zła, natomiast mimo wojny my musimy znaleźć porozumienie z Moskwą. Oni także uważali, że Ukraina powinna zrealizować porozumienia mińskie. Tutaj byli jednoznacznym krytykiem zarówno wcześniej prezydenta Poroszenki, jak i potem prezydenta Zełenskiego, uznając, że jak gdyby nie ma alternatywy dla rozwoju relacji Ukrainy z Rosją, ale też trzeba pamiętać, że to była partia, która przynajmniej po części była partią agenturalną, to znaczy dzisiaj trudno nazywać Medwedczuka inaczej niż po prostu agentem Rosji, w którego Moskwa przez długie, długie lata inwestowała. Tego typu postaci politycznych, jak on, można było w ukraińskiej polityce szczebla ogólnokrajowego i szczebla lokalnego znaleźć zresztą bardzo wiele.
W wyborach 2019 roku opozycyjna Platforma za Życie zajęła drugie miejsce z wynikiem około 13% w skali kraju. Jednak w niektórych okręgach jej wynik zbliżał się nawet do 50%.
No, 19 rok to był specyficzny rok, tak? Bo to był rok przyspieszonych wyborów parlamentarnych po wielkim zwycięstwie Wołodymyra Zełenskiego w wyborach prezydenckich. Ale <clears throat> trzeba pamiętać o tym, że to było po 5 latach rządów Petra Poroszenki, kiedy po agresji rosyjskiej w 2014 roku bardzo mocno była realizowana taka agenda proukraińska, ukrainizacyjna. Było bardzo wiele działań mających na celu ukrainizację życia politycznego, taki bardzo dramatyczny, bardzo radykalny zwrot w kierunku zachodnim, wpisanie do konstytucji członkostwa Ukrainy w Unii i w NATO. Ale przede wszystkim chodziło o te elementy ukrainizacji życia społecznego, przestrzeni publicznej, systemu oświaty. I to były takie działania, które były w dużej mierze nieakceptowalne dla dużej części ukraińskiego elektoratu, szczególnie właśnie tego elektoratu, który był jakby tradycyjnym elektoratem partii prorosyjskich, który był takim elektoratem sowietonostalgicznym, ludzi mieszkających na wschodzie i na południu kraju, ludzi, którzy byli, jakby swoją młodość spędzili w czasach Związku Radzieckiego i którzy chcieli żyć tak jak żyło się kiedyś, chcieli swobodnie posługiwać się rosyjskim. To też ludzie, którzy oglądali rosyjskojęzyczne media, bardzo często rosyjskie media i byli pod wpływem rosyjskiej propagandy. Więc dla nich ten przekaz Platformy Opozycyjnej mówiący o tym, że właśnie, że powinniśmy żyć spokojnie, że powinniśmy móc pielęgnować nasze tradycje rodzinne, nasze tradycje kulturowe, powinniśmy swobodnie mówić po rosyjsku, powinniśmy móc, nie powinniśmy być represjonowani za to, nie powinniśmy być publicznie stawiani pod pręgierzem z tego powodu, że mówimy w tym języku, jaki mówimy od początku, jakby od zawsze. Więc to było ważne. Jeśli chodzi o takie postulaty polityczne, no to 19 rok to jest piąty rok czy szósty rok wojny w Donbasie. Wojny pozycyjnej, wojny niezbyt dynamicznej, ale jednak. I no tutaj Partia Blok Opozycyjny mówiła o tym, że opozycyjna Platforma za Życie mówiła o tym, że no, porozumienia mińskie nie działają, powinniśmy jednak po prostu porozmawiać z Rosją. Powinniśmy się dogadać z Rosją, że prezydent Poroszenko nie chce się dogadywać z Rosją, a my mamy dobre kontakty. My mamy długą tradycję współpracy. I Rosja jaka jest, taka jest, tego nie zmienimy, ale właśnie powinniśmy zaprzestać tej wojny, skończyć ją i dogadać się z Rosją, dogadać się z Putinem, żeby tą wojnę w końcu zakończyć, żeby ludzie przestali umierać i tak dalej. Powinniśmy porozmawiać, pójść na bezpośrednie rozmowy z tymi marionetkowymi republikami na wschodzie, z Ługańską Republiką Ludową i Doniecką Republiką Ludową. Więc to był taki przekaz, może nie bardzo otwarcie prorosyjski. Nikt tam nie mówił o tym, że powinniśmy się przyłączyć do Rosji. Niemniej to był przekaz mówiący o tym, taki chłopsko-rozumowy przekaz, tak? To znaczy, że no, jest jak jest, no musimy rozmawiać z Rosją. Rosja się nigdzie nie podziała, musimy z nią rozmawiać. I tutaj też jest ważne, że jeśli chodzi o te postulaty takie stricte polityczne, jeśli chodzi o politykę zagraniczną, że partia ta w dalszym ciągu mówiła o tym, że nie powinniśmy iść do NATO, że powinniśmy zachować ten status neutralny, ten tak zwany status pozablokowy. Więc tak naprawdę ta partia realizowała postulaty czysto rosyjskie, znaczy ona mówiła rosyjskim przekazem, ona realizowała interesy rosyjskie.
Podkreślmy jednak, że to, że ktoś głosował na opozycyjną Platformę za Życie, nie oznacza, że popierał działania Rosji wobec Ukrainy.
Nie możemy powiedzieć, że ci wszyscy ludzie, którzy głosowali na opozycyjną Platformę w 2019 roku, czy to były wybory parlamentarne, czy wcześniej wybory prezydenckie, w których brał udział Jurij Bojko, nie, znaczy to właśnie była taka mieszanka takiego przekazu, który takiego zdroworozsądkowego rzekomo, takiego mówiącego też o jakiejś stabilności socjalnej, o zatrudnieniu, pokazującego, że my jesteśmy tymi skutecznymi menadżerami, co oczywiście miało bardzo niewiele wspólnego z rzeczywistością, ale zawsze to był jakiś sposób na odróżnienie się czy od Petra Poroszenki i jego grupy, i jego partii, ale także od Wołodymyra Zełenskiego, tak, tej nowej gwiazdy ukraińskiej polityki, której zarzucano właśnie, że no my jakby rządziliśmy bardzo długo, no może były błędy i wypaczenia, ale my wiemy, my się znamy na tym, jak się rządzi, przede wszystkim jak się zarządza gospodarką. A Zełenski jest żółtodziobem, nie wiadomo kogo on prowadzi do parlamentu, kogo prowadzi do władzy. Także to była taka mieszanka i oczywiście no nie możemy powiedzieć o tym, że wszyscy ci ludzie, którzy głosowali na platformę opozycyjną, że to byli ludzie, którzy jakby dążyli do zjednoczenia z Rosją. Ale ten wątek rosyjski oczywiście Oczywiście też był ważny właśnie ta kwestia pokoju, że my będziemy gwarantami pokoju, jeśli wy nas wybierzecie. Dla wielu ludzi to było istotne, razem właśnie z tą kwestią kulturową zachowania języka rosyjskiego.
Takie przekładanie elektoratu tej partii na środowiska prorosyjskie myślę, że jest błędne. To znaczy na pewno część osób, która głosowała na opozycyjną platformę, uważała, że miejsce Ukrainy jest bardzo bliskim bloku współpracy, ale już niekoniecznie jakiejkolwiek formy aneksji z Rosją, ale też była partia, która wysuwała daleko idące postulaty socjalne. Więc to była partia, która się próbowała pozycjonować jako siła lewicowa, prawda, proponując różnego rodzaju zwiększenie wydatków socjalnych, na to niekoniecznie w budżecie ukraińskim zresztą były odpowiednie środki. Więc oni zagospodarowali ten najbardziej daleko idący elektorat prorosyjski, ale z drugiej strony elektorat, który był uwrażliwiony na różnego rodzaju postulaty socjalne.
W kolejnych miesiącach po wyborach 2019 roku poparcie dla partii Zełenskiego malało. Rosło za to dla opozycyjnej Platformy za Życie. Na początku 2021 roku wyniki sondażowe tych partii praktycznie się zrównały.
To wywołało kontrakcję prezydenta Zełenskiego, który wykorzystując między innymi aparat Rady Bezpieczeństwa i Obrony, nałożył sankcje na niektórych działaczy Platformy Opozycyjnej, przede wszystkim na Wiktora Medwedczuka, czyli tą osobę, która była najbliżej związana z prezydentem Rosji, a także na media. Zabrano kanały telewizyjne, które one przestały nadawać transmisję. Medwedczuka oskarżono o zdradę państwa i o wspieranie terroryzmu. A następnie próbowano walczyć także z byłym prezydentem Poroszenką, no właśnie jakby pokazując związki, które były między Poroszenką a Medwedczukiem w 15 roku, 14-15, tak? Bo to tak naprawdę Poroszenko przywrócił w jakiś sposób Medwedczuka z politycznego niebytu do polityki. Medwedczuk stał się jednym z takich negocjatorów, jeśli chodzi o wymianę jeńców. Prawdopodobnie dzięki Poroszence zaczął zyskiwać biznesowo, zaczął zarabiać całkiem duże pieniądze, spółki z nim związane na handlu produktami ropopochodnymi. Więc mam wrażenie, że prezydent Zełenski wówczas się bardzo jakby przestraszył tej sytuacji, że jego pozycja przestaje być pozycją niekwestionowaną i podjął walkę ze środowiskami partyjnymi rosyjskimi. Niemniej jakby to pokazuje, że ten rebranding był częściowo skuteczny, tak? To znaczy, że w ciągu powiedzmy tam półtora roku Partia tak miękko suflująca politykę prorosyjską, konieczność dogadania się z Rosją, zachowania języka rosyjskiego itd., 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 no, że około 10% w ciągu półtora roku odzyskała. W związku z tym oczywiście wojna wszystko zmieniła, tak? 24 lutego zmienił wszystko, ale tak naprawdę nie wiemy, co by było, gdyby wojny nie było i na ile jakby ta partia nie odgrywałaby ważnej roli.
Jednak po 24 lutego sytuacja zmieniła się całkowicie i nie ma już miejsca na prorosyjskie poglądy.
Dzisiaj, biorąc pod uwagę to, że teza o tym, że Rosja jest agresorem, jest niekontrowersyjna zupełnie inaczej niż po 2014 roku. O tym warto przypominać. Wtedy istotna część elektoratu ukraińskiego, no do nawet 20% uważała, że to Ukraina jest tak naprawdę winna wybuchowi tej wojny i to Ukraina swoją polityką doprowadziła do aneksji Krymu na przykład. Dzisiaj tego typu głosy są zupełnie marginalne. Te najnowsze badania pokazują, że gdyby referendum o niepodległości Ukrainy odbyło się dzisiaj, to za zagłosowałoby 97% obywateli Ukrainy. Więc tutaj mamy także tych, którzy są etnicznymi Rosjanami, których jest pewnie, nie mamy spisu powszechnego już od dwóch dekad, ale pewnie ciągle około 10 czy więcej procent obywateli Ukrainy to są etniczni Rosjanie. Więc widać, jak do góry nogami zupełnie wywróciła mapę wyborczą Ukrainy ta najnowsza wojna.
Partia opozycyjna Platforma za Życie została zdelegalizowana. Ten los podzieliły także inne, pozaparlamentarne, prorosyjskie ugrupowania. Co zaś stało się z liderami opozycyjnej Platformy za Życie?
Wiktor Medwedczuk po tym, kiedy uciekł z aresztu domowego na początku wojny, został po kilku tygodniach schwytany przez SBU. Czeka na proces, który pewnie będzie mu gwarantowany, uczciwy, jak tylko będą do tego sprzyjające okoliczności. Mówi się też także, że on mógł zostać wymieniony na jeńców ukraińskich, którzy przebywają w rosyjskiej niewoli. Mówiło się także o obrońcach Azowstali. Natomiast póki co myślę, że Ukraina, Kijów mogłyby na to pójść, szczególnie, że po drugiej stronie, prawda, no mają do czynienia z bohaterami, którzy są też w fatalny sposób traktowani w niewoli rosyjskiej. Więc gdyby tego typu propozycja po stronie rosyjskiej padła, to myślę, że Kijów by na to poszedł, ale póki co nie mamy informacji, aby jakiekolwiek rozmowy w tej sprawie trwały.
No, Jurij Bojko pozostał na Ukrainie i jest przewodniczącym tej właśnie frakcji pod nową nazwą zdelegalizowanej Platformy Opozycyjnej za Życie, więc jest deputowanym, bierze udział w głosowaniach i on pozostał na Ukrainie.
Wadym Rabinowicz, jego nie ma na Ukrainie, prawdopodobnie jest w Izraelu. Duża część deputowanych partii tak naprawdę albo nie wiadomo, co się z nimi dzieje, albo opuścili Ukrainę. Część wyjechała do Rosji, a część, jak ostatnio odkryli ukraińscy dziennikarze, bardzo miło spędza czas na Lazurowym Wybrzeżu. Co najmniej czterech deputowanych byłej już opozycyjnej Platformy za Życie, czyli no, taki znany deweloper kijowski Wadym Stolar, oligarcha Hryhorij Surkis i jeszcze dwóch innych, no, żyją dobrze na Lazurowym Wybrzeżu, sprowadzili tam swoje jachty, sprowadzili tam swoje bardzo luksusowe samochody. No i bardzo się obawiają telefonów od kolejnych dziennikarzy ukraińskich. Ci dziennikarze, którzy odkryli tą sytuację, nazywają tych właśnie deputowanych, ale także szereg biznesmenów, to jest kilkanaście osób, którzy miło spędzają czas na Lazurowym Wybrzeżu, prześmiewczo nazywają ich batalionem Monako.
Jednak czy dzisiaj, w czasie wojny, działają jakieś organizacje prorosyjskie?
Prawdopodobnie jakieś są, ale nie są oficjalnie prorosyjskie, dlatego że nie ma na to przyzwolenia społecznego, to po pierwsze, a po drugie, no jednak jest gigantyczna kontrola, wzmożona kontrola ze strony czy Służby Bezpieczeństwa Ukrainy, czy kontrwywiadu, dlatego że no, Ukraina jest w stanie wojny, znaczy Ukraina prowadzi wojnę, w związku z tym no, jakby pole, przestrzeń do działania dla takich środowisk jest niewielkie. Natomiast no, to nie oznacza wcale, że jakby te poglądy prorosyjskie, że one jakby zupełnie zniknęły. Tak? Mamy chociażby właśnie to środowisko byłej już teraz Platformy Opozycyjnej za życie w parlamencie, no, które jakby adaptuje się do tych warunków, które są. Znaczy w tej chwili głoszenie poglądów jawnie prorosyjskich jest samobójstwem politycznym i prawdopodobnie nie tylko politycznym, dlatego że to minimum grozi pójściem do więzienia, głoszenie takich poglądów. Natomiast to wcale nie oznacza, że wszyscy działacze polityczni jakby przekręcili się po 24 lutego na proukraińskość, na prozachodniość i tak dalej. Natomiast w tej chwili no, nie jest czas ku temu, żeby tego typu poglądy jakoś wyrażać, bo jakby oprócz tego, co się dzieje w głowach Ukraińców i co się dzieje w głowach polityków, no też jakby oczywiście istnieją zależności czysto agenturalne z Rosją, w związku z tym jakby tutaj nawet jeżeli tego typu mechanizmy także działają.
Jednocześnie na poziomie społecznym na Ukrainie trwa gigantyczna fala derusyfikacji.
Aczkolwiek musimy pamiętać o tym, że jakby tego typu postulaty, tego typu idee głoszą głównie ludzie przekonani, natomiast jest też i ludzie, którzy zajmują jakąś taką aktywne stanowisko w życiu publicznym. Natomiast jest cała masa ludzi i tutaj właśnie tu jest problem, żeby to jakoś dobrze określić, którzy żyją w takim przekonaniu, że niech ta wojna się skończy, niech ona się skończy jakkolwiek, niech ona się nawet skończy, w jakiś sposób, który jest dla Ukrainy, dla jej suwerenności, dla wolności obywateli niekorzystny, ale niech już się skończy. Tylko że prawdopodobnie ci ludzie są średnio ujmowani w badaniach opinii publicznej. Być może ci ludzie boją się nawet mówić ankieterom, że taki mają stosunek. To znaczy, pomimo tego, że jak patrzymy na ukraińskie media, czy tradycyjne, czy społecznościowe, tak, i mamy ten przekaz o tym gigantycznym, jakby prozachodnim i antyrosyjskim zwrocie, to to jest oczywiście prawda, natomiast to nie jest tak, że to jest 100%. To znaczy na pewno jest jakaś część ludzi, którym się ten zwrot nie podoba, którzy uznają, że to częściowo Ukraina zawiniła za to, że Rosja wywołała wojnę. Tylko mamy jakby problem z tym, żeby określić ten odsetek. Ja nie sądzę, żeby to było więcej niż 10%, natomiast myślę, że taki odsetek jest.
Więcej o derusyfikacji na Ukrainie w podcaście OSW, do którego link zostawiamy w opisie. Zapraszamy do subskrybowania, kolejne materiały już wkrótce.